Byłam w ciąży. Elektryk chciał wiedzieć, gdzie gniazda, a hydraulik, gdzie ma być woda w kuchni. A ja stałam z brzuchem i patrzyłam na nich z pustką w oczach i paniczką w głowie. Dopiero kupiliśmy dom. Ja chciałam się wprowadzić przed porodem, ale po drodze trzeba było zrobić remont generalny. To był mój pierwszy remont w życiu ever. Miałam mózg ciążowy i myślałam, że jedyne, co muszę wybrać, to kolor płytek. Nagle się okazało, że jest mnóstwo technicznych spraw do ogarnięcia. Trzeba podejmować decyzje. No i niestety dużo tych decyzji było złych. Po wielu latach zdobywania wiedzy i doświadczenia w projektowaniu wnętrz, wiem już, jak przygotować się do remontu, jak przeanalizować układ domu czy mieszkania, żeby wiedzieć, czy spełni potrzeby jego mieszkańców. Wiem, jak zaplanować układ pomieszczeń, żeby był jak najbardziej funkcjonalny, gdzie umieścić gniazda i łączniki, żeby nie latać z przedłużaczem po całej chacie. Teraz wystarczy mi rzut oka na plan mieszkania, żeby wiedzieć, ile można z niego wydusić miejsca do przechowywania i wygodnej przestrzeni do codziennego życia. Czy w łazience zmieści się wanna i prysznic i jak wygospodarować miejsce na garderobę. Jeśli jesteś na takim etapie życia jak ja kiedyś, czyli kupujesz swoje pierwsze mieszkanie lub dom i nie masz pojęcia, czy dokonujesz właściwego wyboru, albo jeśli czeka cię remont i nie masz bladego pojęcia, jak go zaplanować, chodź do mnie. Przeanalizuję układ Twojego mieszkania, powiem Ci, ile da się z niego wycisnąć i narysuję dla Ciebie układ funkcjonalny, który będzie dla Ciebie drogowskazem w pracach remontowych. Jestem Hania, projektuję wnętrza, skontaktuj się ze mną.